Jesteśmy świeżo po degustacji Cascina delle Rose. To, co widzicie za mną, to parcela Tre Stelle, jedno z tutejszych cru i z tego cru między innymi próbowaliśmy wina. Fenomenalna jakość owoców, fantastyczna pijalność i bardzo duża elegancja, to chyba tak można najkrócej scharakteryzować te spróbowane wina. A to, co tutaj jest za mną, to właśnie Barbaresco. Tak wyglądają tutejsze wzgórza, może nie tak strome, nie tak rozłożyste jak w przypadku Barolo, ale też dające fantastyczne wina. Wydaje się, że bardziej owocowe, mniej nasycone beczką niż w przypadku właśnie Barolo, a nam się ten styl bardzo podoba i cieszymy się, że podczas tych wakacji mamy okazję trochę bardziej poznać tą apelację, bo do tej pory byliśmy skupieni bardziej na Barolo, a teraz postawiliśmy sobie za cel, żeby bardziej właśnie poznać producentów z Barbaresco.
Ale to też powiedz też coś o Ricardo, bo fantastycznie nas oprowadził po całej winnicy i winiarni.
Tak, w ogóle tak, rzeczywiście bardzo, bardzo fajny facet, bardzo taki elokwentny, ale taki tak naprawdę słuchało się go z dużą przyjemnością i poopowiadał nam sporo o tutejszym terroir, o różnicach właśnie między Barolo i Barbaresco. No teoretycznie niby to wszystko gdzieś tam wyczytaliśmy wcześniej z książek i to oczywiście było dla nas dość wiadome, ale usłyszeć to od producenta i z jakimiś takimi niuansami, które on opowiada, no to jest jednak zupełnie co innego, więc nie dość, że niesamowite wina, to rzeczywiście taki bardzo fajny, trochę teoretyczny wykład na temat tutaj tego miejscowego klimatu i miejscowego terroir.
Ricardo, grazie, grazie mille.
Tu jest Tre Stelle, tam z tyłu niestety tam nic nie widać, ale tam jest Rio Sordo, drugie jest takie znane cru Barbaresco. A poza tym tam wszystkie wina były super. I Dolcetto, i Barbera, i zwykły Langhe, Nebbiolo, no super.
Powiem wam tak, Robert, który wychodzi z degustacji, jest zadowolony ze wszystkich win, to jest rzadkość, więc dlatego jest tak podekscytowany.
Nie, naprawdę tam nie było słabej pozycji.
<laughs> Pozdrawiamy was wszystkich serdecznie. Pa!
Do usłyszenia.